Na linii jest Amadeusz.
No jestem, jestem.
Halo, halo, można podgłosić Amadeusza?
Halo?
Cześć Amadi.
No siemanko, co tam panowie?
Cicho go coś słychać.
Odpaliłem, oglądałem, oglądałem, tylko akurat jak się zaczęło dziać, to przez chwilę to aż byłem w szoku. E, aż poszedłem do pokoju obok się zapytać, czy kurwa oglądają, co pierdoli ten debil.
E, a nie, Alan wypowiedział się, e, no właśnie na, na twój temat.
Wiem, wiem, końcówki tego nie słyszałem, więc nie wiem, co powiedział pod koniec.
No, e, odnośnie dźgnięcia nożem.
Ale jestem w szoku, po
E,
No.
pierwsze, jak jestem w szoku, słuchajcie, kurwa, jak...
Mi, mitoman pierwszej wody, kurwa.
Dobra, niech ten szmata zamknie japę i daj mi się wypowiedzieć, bo teraz jest moja kolej.
To ja akurat mówię, Amadi. <laughs>
A, dobra, przepraszam, przepraszam, pozdrawiam cię, Mati, jedziesz z tą, z tą mędą, słuchajcie. Niech ten farmazon pokaże komukolwiek, że ja przykładałem jakiemuś facetowi nóż do gardła, chyba, chyba, że, chyba, że teraz się wypowie, bo wie, że to, co powiedział wtedy, już jest kłamstwem. On wie, że to było kłamstwem, więc nie wiem, co on powie i ja odpowiem dalej. Czy, czy ta pie...
Dźgnęłeś kurwa chłopaka, dźgnęłeś kurwa chłopaka, yy, który się teraz le, leży ten, leży.
Ty, ty się dalej rozpierdalasz. Ja, to jest nie powód, to
Nie, no ale mów, mów.
Ty, kurwa, przecież to kurwa wszędzie kurwa jest, ty. Jak ja się rozpierdalam pedale jebany?
A ty nie, nie siedzisz na komendzie, mamy face to face.
Zamknij pizdę kurwa.
Ej, gdzie ty jest twój szklany sufit rozjebania się?
No. Gdzie, gdzie ty kurwa, gdzie, gdzie się rozpierdala? Normalnie kurwa, normalnie, normalnie kurwa chłopak leży pod respiratorem, to on się teraz rozpierdala kurwa i każe kurwa zmieniać yy, dziewczynie kurwa zeznania, bo, bo, bo kurwa jej płaci teraz. Taka jest prawda.
Ty, no dobra, najpierw powiedz, najpierw powiedz, posłuchaj.
I mam kurwa, i to mam mocnych, i to mam chłopaków mocnych za sobą, którzy to kurwa, którzy kurwa wiedzą jak było.
Najpierw powiedz, ale
Jesteś sam,
No.
nie,
zostałeś sam.
Spoko.
poczekajcie, to sobie dojdziemy zaraz krok po kroczku.
Zostałeś sam w tym mieście.
Zacznijmy od początku.
No chyba nie.
Czy ja przyłożyłem komuś nóż do gardła?
No. To ty musisz spierdalać od miasta do miasta. To ty musisz spierdalać od miasta, bo, bo cię wszędzie kurwa gonią.
Czy nóż?
Ćwoku zajebany.
Po pierwsze, będę mie- mieszkam dalej w Warszawie.
Przecież nikt z tobą w Neroż... Dobra, Dawid, dajmy Am Amadeuszowi, bo to...
Nigdzie nie spierdalam, tylko na święta zjechałem do rodziny. Co ty kurwa gadasz?
Ale to nieraz nie do ciebie kurwa było, że ty spierdalasz. Ta, ta łysa pała spierdala wszędzie.
Dobra.
Był we Wrocławiu, teraz w tym mieście, w trzech latach sobie kurwa.
Dobra, co z tym nożem? Przykładałem komuś nóż, ja tutaj dzwonię, bo liczyłem, że będziesz miał resztki honoru i, po, i przyznasz się, i przyznasz się, że, że się mnie pomówił, że komuś nóż do gardła przykładałem.
Stać mnie. Dziwko. Ale to jest człowiek bez honoru. Czego ty oczekujesz, Amadeusz?
No ja, ale po prostu liczyłem, że może po prostu wierzy, bo już wierzę jedną gafę i powie, no dobra, powiedziałem źle, pomówiłem cię w internecie, yy, wymyśliłem historię albo źle usłyszałem, cokolwiek. No nie wiem, chciałbym, żeby Alan się jakoś do tego ustosunkował, bo przed to, co przed chwilą zapierdoliłeś, to jestem w szoku i po pierwsze, ta dziewczyna, o której wspominasz, cię wyjaśni na sto procent za to, bo tu nie wiem, od kogo ty masz takie info, ale poczekaj.
Dobra. Jak jej zapłacisz pieniądze, jak jej zapłacisz, jak jej zapłacisz, to pewnie zmieni.
Kurwa, ja nigdy nikomu nie płacę za nic, ty jesteś kurwa pierdolnięty?
No to jestem ciekaw. Dobrze, dobrze. To i tak to na pewno nie będzie miało tego, tutaj na pewno to nie będzie miało końca.
Po, po drugie, po drugie, po drugie powiedziałeś, że on, poczekaj, Mądraliński, Mądraliński, po drugie powiedziałeś, po,
Zobaczcie, że to będzie miało kontynuację dalej, bo to już kurwa za daleko poszło. Bo to poszła sprawa z urzędu. Niby kurwa, niby nie składasz zeznań, a walisz kurwa co chwilę filmiki na YouTube'a.
No to złożyłem zeznania według ciebie, czy nie złożyłem, bo już sam nie rozumiem, bo ja nie do końca słabo go słychać.
No. Nie, powiedziałeś, że nie będziesz składał zeznań, ale wszystko kurwa mówisz na internetach, a to jest kurwa, wiesz, sprawa i tak z urzędu.
Nie wygodnie.
Ale nie wiem, czy wiesz, że w, jak się składa zeznanie, to jest takie pouczenie, że mówisz zgodnie z prawdą. Ja w internecie to sobie mogę, kurwa, opowiadać co chcę i nie ma to wpływu na sprawę.
No. Ale policja ma tam, ale policja i tak ma na to kurwa wygląd, więc patrzy.
Wgląd ma, ale dopóki ja się pod tym nie podpiszę, to to nie ma znaczenia.
Dobra. No to się nie, podpi nie podpiszesz się, bo będziesz kurwa nakłaniał tą dziewczynę, żeby kurwa gadała. I zapłacisz jej za to, za to.
Ty jesteś debilem. Po pierwsze, to co powiedziałeś przed chwilą z dziewczyną, to jest sto procent kłamstwa. A po drugie, gadasz, że on leży pod respiratorem. Chłopie, co ty gadasz, kurwa? Co ty teraz pierdolisz, że on leży pod respiratorem, jak ten koleś sobie spokojnie w swoim domu siedzi.
Chłopak kurwa ledwo co się kurwa wiesz.
Ten koleś spokojnie w swoim domu siedzi. Zobacz, jaki ty jesteś bajkopisarz, stary. Przecież ja liczę, że po tych twoich farmazonach internet to cię wyjaśni raz na zawsze, co nie?
No. Ciebie kurwa, żebyś nie
Chłopie,
Jesteś, jesteś...
wyjaśnił.
no nie wiem, pierwszy, powiem ci tak, słyszałem kilka wersji, które latały.
Ciebie żeby nie wyjaśnił.
No ale tą to ja nie wiem, od kogo ty słyszałeś, ale jestem w szoku, jestem w szoku po tej wersji.
No.
Jeszcze mówisz, że ja komuś płacę. Że co, że płacę, że, że przyszedł z maczetą?
Dobrze, niedługo to się samo wyjaśni, niedługo, niedługo mówię ci.
Poczekaj.
Tylko teraz kurwa normalny chłopak, który kurwa bronił swojej dziewczyny, bo chciał kurwa, yy, mówię, bo bronił swojej dziewczyny, której kurwa chciałeś zapłacić tam parę stów, ku, kupić ją jak kurwa normalnie jakąś dziwkę kurwa na telefon.
Pa, Maniek.
Chciałeś kurwa jej płacić, żeby latała kurwa w bikini u ciebie na tym, to się nie dziwię, że kurwa stanął w, w obronie swojej dziewczyny. A ty kurwa teraz odpierdalasz takie kurwa głupoty, no.
Czyli, czyli nie dziwisz się, że, moj, że gadałem z moją koleżanką, yy, z którą nagrywałem filmiki,
No. Która ma chłopaka. Jak możesz kurwa proponować dziewczynie, żeby przyszła i się rozbierała yy, kurwa u ciebie na, na lajfie, która ma, która ma chłopaka? Kurwa! Chłopaku, weź ty się zastanów w ogóle, co ty robisz, ty!
ale kurwa, idioto, idioto, po pierwsze, to ja nawet nie wiedziałem, że ona ma chłopaka, a po drugie, to jest moja koleżanka, z którą współpracuję od dawna.
Przestań gadać! Przestań gadać, kurwa! Chłopak, chłopak dzwonił do ciebie, żebyś dał ci spokój. Normalny chłopak dzwonił do ciebie, żebyś dał, mu, dał jej spokój, a ty dalej kurwa dzwoniłeś.
Posłuchaj, ona ma OnlyFansa i występuje w zawodach, czy tam będzie chciała występować w zawodach bikini fitness, więc nie ma nic dziwnego, że kurwa, że w bikini cała twoja historia jest zmyślona, oprócz tego, że istnieje ta dziewczyna.
No. No. No, w bikini fitness to są kurwa zawody, a nie kurwa.
Wszystko. On ani nie leży pod respiratorem, tylko normalnie siedzi u siebie w domu i ani ja jej złotówki, to kurwa za co jej w końcu chciałem? Za filmik zapłacić, czy za to, żeby pierdoliła na zeznaniach? Bo ty ciągle coś zmyślasz, kurwa.
Nie. Teraz kurwa, żeby zmieniła zeznania, chciałeś jej płacić wcześniej, jak ją dzwoniłeś do niej, żeby kurwa występowała u ciebie na live'ie.
No to, no to żeby, żeby po pierwsze nie płaciłem jej za żadnego live'a, za żadnego live'a jej nie zapłaciłem w życiu ani złotówki.
No, dobra, już się pultasz, dobra, już się pultasz, kurwa. Dobra, pultasz już się, kurwa. Kapiszonie jeden już się pultasz, kurwa, w to co gadasz, kurwa.
Powiem ci tak, no kurwa, zbłaźniłeś się na cały internet i jeśli ona będzie mogła, to chętnie się na pewno wypowie w tym temacie, bo sam z nią, z niej teraz robisz szmatę, a to jest moja dobra koleżanka, idioto.
No. Nie, ja nie robię absolutnie właśnie, właśnie to ty chciałeś, próbowałeś tej dziewczyny zrobić szmatę, dzwoniąc do niej, proponując jej pieniądze, żeby występowała u ciebie na live'ie, ty, człowieku.
A ten koleś, ten koleś wytrzeźwiał.
Nie, ona po koleżeńsku ze mną na live'ach występowała.
Ha, po koleżeńsku, kurwa, no.
Po pierwsze, to nie wiem, po chuj mówisz, że występowała u mnie na live'ach, jak ja nie powiedziałem, co to za dziewczyna, bo może nie chciała się w internecie pokazywać, a teraz oni szybko dojdą po szotach, ty kurwa pało jebana.
A <laughs> ja pierdolę. O. No. Dobra.
Chłopie, nikt nie wiedział, o kogo chodzi, a teraz to na szotach właśnie, że się kurwa zajebał z dupska na cały internet.
No to ja się w ogóle nie dziwię, bo to jest
No co za ty jesteś pała. Kurwa, ja, ja nie byłem pewny, czy ona...
czwarty szpagat w tygodniu.
Wczoraj z nią rozmawiałem i, i póki co nie chciała się w internecie pokazywać, a już będzie wiadomo, o kogo chodzi. No ty jesteś kurwa takim głąbem, zresztą wymyśliłeś i z respiratorem, i z tym wszystkim. Powiem ci tyle, Alan, no kurwa nie masz jaj się przyznać, chociaż że wtedy zapierdoliłeś głupotę, że komuś nóż przykładałem.
Dobra, to i tak się kurwa mówię, to i tak będzie kurwa wyjaśnione, i tak to będzie wyjaśnione, a wtedy ty będziesz kurwa przepraszał cały internet.
To ty będziesz się wyjaśniał.
Bo już są wiadomości, którym piszesz, że będziesz musiał niedługo przeprosić swoich kurwa, e, swoich e, tych, swoich e, ludzi, żeby za, za te kurwa kłamstwa, które kurwa pierdolisz w internecie.
To, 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 to z czym skłamałem? Że przyszedł do mnie z maczetą, czy z czym według ciebie?
Z jakiego kurwa maczetą? Gdyby przyszedł z maczetą, to by cię kurwa, to byś kurwa nie przyszedł, a gdzie tam kurwa le, leciutko miałeś rozcięte kurwa dwa paluchy może. Gdzie, gdyby, gdyby przyszedł do ciebie z maczetą, to ledwo byś kurwa...
Tak? Leciutko. No obok jest BOXDEL, który obok ciebie debilu,
Weź, weź, nie chcę się
A kto to był?
obok
kurwa
A kto to był?
ciebie siedzi BOXDEL, który moją operację opłacił.
go słuchać. No. Chuj cię to obchodzi, to to był ty.
A, myślałem, że sprzedaż.
Box, słyszysz? Obok siedzi BOXDEL, który opłacił moją operację, bo miałem poprzecinane ścięgna i nerwy do człowieku widziałem swoje, swoje kości.
Tak. Tak.
A dobra, no nie wiem, no ja więcej nie mam nic do dodania. Zapier- Wszystko, co powiedział Alan, to kłamstwo.
Widziałeś w ogóle te paluchy, jak były mocno poruszone?
Wszystko,
Czy
E,
co powiedział Alan, to kłamstwo
tylko były kurwa leciutko nacięte kurwa?
e,
i to wyjdzie.
Czy wisiały kurwa tak jak on opowiada, jak były pocięte kurwa?
na, na pewno według lekarza i z tego pisma, co mieliśmy, e, to e, Amadeusz miał problem z układem nerwowym w tych palcach, że nie, nie, nie czuł ich w ogóle.
No. A.
I przecięte całe ścięgna miałem, że mo mogłem być kaleką do końca życia, jeśli chodzi o tą rękę.
A,
Ale tak jak na przykład Alan jest kaleką umysłowym, tak ja mogłem być fizycznym.
ale, ale nie wchodziłem w, konkretnie w, ca w całą tą, nie?
No właśnie, no to wejdźcie kurwa dokładnie kurwa, nie, sorry.
Ale rzeczywiście na papierze było napisane, że są problemy z układem nerwowym i są, jest problem ze ścięgnami, nie?
Zresztą, wiesz, jaki będzie przypał Alan?
Dobra, ma, ma, ma problemy, ale kurwa nie, żaden, żaden człowiek nie robi czegoś, czegoś takiego, żeby sobie kurwa podbić, daj, dawajcie kurwa suby albo coś.
Ej,
No kurwa, weźcie wbijajcie kurwa do mnie na, na kanał i dajcie suba.
chłopie, cały internet jedynym atencjuszem niepytanym,
Z takiego kurwa czegoś, no proszę ciebie. Jeszcze najebać, na, że napierdzielić kurwa te w ogóle wyświetlenia.
jedynym atencjuszem niepytanym w internecie wypowiedziałeś się ty. To ludzie wiedzieli, że dostałem maczetą i zaczęli głupoty gadać w internecie, więc to wyjaśniłem.
Oh, jeśli dostał maczetą, to by się zesrał kurwa z bólu, człowieku.
A wiesz, co jest najciekawsze? Teraz mówisz, że nie dostałem maczetą, a, a są nagrania z monitoringu i mnie, kurwo, mam nadzieję, że za to przeprosisz, bo są nagrania z monitoringu, jak miał maczetę. I co teraz powiesz, szmaciarzu?
Dobra, zobaczymy.
Przed chwilą mówisz, że nie ma maczety, że jest pod respiratorem, że płacę, kurwa, koleżance.
Dobra, gdyby to, gdyby to była kurwa jakaś zajebiście mocna maczeta, to przestań już kurwa, człowieku. To byś,
Pogrążasz się.
No i co, no będą nagrania z monitoringu, jak lata, jak leci z maczetą.
no ty się pogrążasz, kurwa.
I co, i co teraz powiesz?
No to dobra, no to pokaż mi to kurwa nagranie. Pokaż mi to nagranie.
Utopisz się w swoich kłamstwach i pomówieniach.
Ale pokaż mi to nagranie, kurwa.
Tak? Zobaczysz ty i zobaczy je, kurwa.
Żeby to była taka ostra maczeta, gdyby to była ostra maczeta, jakiś kurwa tępe, tępym narzędziem dostałeś, człowieku.
To to była, to, to nagle te...
Gdyby to była ostra maczeta, to byś miał po paluchach, kurwa.
A, czyli już zmieniasz narrację, że była, ale tempa.
Po rękach, ty. Dobra.
Tak, że była, ale tempa. Tempa jak Alan Kwieciński, Adrian Polak.
Tempa, tempa to ty jesteś, kurwa, cipa.
Pozdrawiam was, kurwa.
No.
Czyli...
Muran cię spierze, kurwa, a później na dokładkę Denis cię wyśle na śmietnik.
No.
No, po...
<laughs> No ale to się ja się w ogóle nie dziwię, bo to, to ta prostytutka mówi prawdę, tylko jak się pomyli, kurwa.
No, trzyma... Dobra, ja się już nie będę kłócił z tym farmazonem. Wszystko, co powiedział, to kłamstwo. Oprócz tego, że istniała dziewczyna, niestety wygadałeś się, która to była.
No.
No.
Dobrze, dziękuję Amadeusz za telefon. Nie będziemy dalej tego ciągnąć, bo już e, nic więcej też chyba z tej rozmowy nie, nie, nie wyciągniemy.
No, dzięki. No.